Siemka, witamy Was bardzo serdecznie, z tej strony Dawid.
Szymon.
Yy, I dzisiaj zaprezentujemy Wam wszystkie karty, które udało nam się zdobyć przez yy, okres ferii. Yy, wszystkie takie... No wszystkie te wartościowe, które nam się udało, bo za inne się nie wymienialiśmy.
Wartościowy.
Yy, dobra, więc co? Yy, pierwszymi kartami będą dwie bazóweczki z Donrusa. Czekajcie, wyciągnę z folii. Yy, dwie bazóweczki z Donrusa to było gratis. Czekajcie, zrobimy sobie zooma. Dobra, to będą gratisy. E, to sobie położymy tutaj z tyłu. E, następnie Szymek wam pokaże. E, to nagrywaliśmy ten filmik z, tą, e, z tym autografem.
Autograf.
To jest Futury dwa tysiące czternaście.
Kolarow.
Dobra, położymy sobie gdzie tu.
Fajna karta, ekstra. Tak.
Dobra. Następną kartą jest Goal Machine Dzeko z World Cup Brazil Nordic Edition.
Tego chyba nie nagrywaliśmy.
Tego nie nagrywaliśmy, bo po prostu nagrywaliśmy, zaraz wam pokażemy, Szymek wam pokaże zaraz. No, pokaż.
Nagrywaliśmy to. O.
Właściwie nagraliśmy, to są właśnie koszulka yy, Xaviego oraz Pato z Futura Unique dwa tysiące czternaście.
Czebiego.
Tego nie nagrywaliśmy z tej, yy, tej przesyłki. Właściwie nagraliśmy przesyłkę, ale skapnęliśmy się, że yy, pokazaliśmy kody i po prostu yy, filmik był przez jakieś pięć minut yy, na, na YouTubie i się dopiero skapnąłem, że pokazaliśmy kody i usunęliśmy filmik. Dlatego drugi raz nie było sensu nagrywać. Yy, dlatego właśnie yy, trafiliśmy, yy, wymieniliśmy się za te dwie karty yy, i tą kartę kupiliśmy. Dobra, i ostatnią kartą, którą sobie zakupiliśmy w ferie, yy, jest Pride czerwony yy, z Selecta dwa tysiące piętnaście. Yy, I od razu mówimy, że te trzy karty idą na wymianę, w sensie, że się wymieniamy za naprawdę mega karty. Nie powiemy wam jakie. To już śledźcie nasz kanał, bądźcie na bieżąco. Niedługo będą przes- przesyłki jeszcze w, w tym tygodniu, co będzie od poniedziałku, będą fajne, fajne filmy z swoimi naprawdę z mega, mega, mega i jeszcze raz mega kartami. Także co, to w tym odcinku by było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć naszą gablotkę, jakie mamy karty w gablotce, to nie zapomnijcie dać łapki w górę, nie zapomnijcie dać suba. I to by było w tym odcinku na tyle. Cześć!
Siema.